Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Już jest nowy numer gazety lokalnej, w numerze m.in. Bez szans z tirem kierowca zginął na miejscu. Zabił swoją babcię, teraz znów atakuje. Bezzębny KS przegrywa z Nerem. Do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty 99. Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dziś mamy czwartek, 25 dzień maja, a imieniny obchodzą Magdalena, Joanna, Mariusz i Leon. Zapraszam na wiadomości dnia. Radny miejski Rafał Jóźwiak zainteresował się niedawną aferą finansową w Urzędzie Miasta. Złożył on w tej sprawie stosowną pisemną interpelację. Odpowiedzi na pismo udziela prezydent Zbigniew Burzyński, który potwierdza, że skutki działalności urzędniczki mają swoje odbicie na finansach budżetu miasta. Rajca wnioskuje, by prezydent poinformował, kiedy i w wyniku jakich działań stwierdzono te nieprawidłowości, jak długo one trwały, na czym konkretnie polegały, czy ewentualne skutki mogą odbić się na miejskich finansach, a także jakiego wydziału one dotyczą. Przypomnijmy, że przekręty urzędniczki miały polegać na przygotowywaniu dyspozycji poleceń przelewów ze środków publicznych pod sfałszowanymi tytułami. Jednocześnie urzędniczka wskazywała swój numer rachunku bankowego jako numer odbiorcy przelewu.
Z okazji obchodów setnej rocznicy Święta Błękitnej Armii złożono kwiaty pod tablicą oddającą hołd Hallerczykom.
Proszę Państwa, w tym roku mija dokładnie stulecie powstania armii generała Hallera we Francji i 98. rocznica pobytu pułku instrukcyjnego w Kutnie. 25 maja 1919 roku do Kutna przybył pułk instrukcyjny. 26 i 27 następne dwa pułki. 10 lipca 1919 roku w naszym mieście uroczyście gościliśmy również generała Hallera.
Armia Polska we Francji, zwana też Błękitną Armią lub Armią Hallera, to polska ochotnicza formacja wojskowa powstała w czasie I wojny światowej w roku 1917. Powołana dekretem prezydenta Francji Raymonda Poincarego 4 czerwca 1917 roku z inicjatywy Romana Dmowskiego oraz kierowanego przez niego komitetu.
Tematyka smogu nieco się rozwiała, wpłynęła na to wiosna, a także koniec sezonu grzewczego. Z pewnością jednak ten temat powróci jesienią.
I właśnie smogowi, a także niskiej emisji poświęcone było spotkanie młodzieży w firmie Eco Kutno.
W firmie Eco Kutno odbyły się warsztaty ekologiczne dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
Spotkaliśmy się kilka razy z młodzieżą. Powstał pomysł powołania młodzieżowej reprezentacji powiatu. Pomysł jeszcze nie jest ukonstytuowany, jeszcze nie ma podstaw prawnych, ale odbyło się kilka spotkań informacyjnych. Młodzież opowiadała nam o tym, o swoich pomysłach, w jaki sposób chcieli włączyć by się w tą politykę lokalną. I jednym z takich zagadnień, na który temat się wypowiadali, była właśnie ekologia.
Stąd też wyrosła koncepcja pogłębiania wśród młodzieży wiedzy na temat postaw ekologicznych. Motywem przewodnim była tematyka związana z niską emisją i smogiem w ramach bloku tematycznego Czysty Powiat.
Spotkanie będzie miało charakter aktywny, bardziej warsztatów niż wykładów z mojej strony, ponieważ chciałbym uczniów zaangażować. A zaangażować do czego? Temat ogólny to jest ekologia, a temat przewodni to jest dość znany ostatnio, popularny między innymi w mediach, popularne zagadnienie w mediach, czyli niska emisja, ograniczenie niskiej emisji.
Choć o smogu mówi się nieco mniej już ze względu na późną wiosnę, to na pewno zarówno sam temat, jak i problem wróci, kiedy ponownie zacznie się sezon grzewczy. Równie ważny jest temat dotyczący niskiej emisji.
Jest to temat nam dość dobrze znany. Spotykamy się też na ciepłowni i ciepło systemowe, którego jesteśmy w Kutnie dostawcą, jest jedną z prostszych metod zwalczania smogu w przypadku budownictwa wielorodzinnego. Stąd jakby to się w pewną całość, wydaje nam się, składa.
Uczniowie mogli się przekonać, jak wygląda pył PM10, który wdychamy i jak bardzo wpływa na spadek jakości powietrza. W warsztatach w Eco Kutno wzięli udział uczniowie kutnowskich szkół ponadgimnazjalnych.
Tematyka ekologiczna spotkała się z zainteresowaniem klas zespołu szkół numer 1, numer 2 i numer 3. Wszystkie z klas, które wezmą dzisiaj udział w warsztatach ekologicznych, prowadzą pracownie ekologiczne, które były dofinansowane m.in. z budżetu powiatu kutnowskiego.
Cieszę się z samej inicjatywy ze strony starostwa kutnowskiego, z pomysłu i cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć.
Prócz części warsztatowej było także zwiedzanie ciepłowni przy ulicy Oporowskiej.
Citroen Jumpy to nowy samochód strażników miejskich. Można już spotkać go na ulicach naszego miasta.
Kutnowska Straż Miejska ma nowy radiowóz. Pojazd został zakupiony przez miasto Kutno w marcu 2017 roku i został przystosowany jako pojazd do celów patrolowo-interwencyjnych dla Straży Miejskiej.
Jak samochód wygląda, to zresztą większość już mieszkańców naszego miasta widziała. To także jest on wyposażony w przedział dla osób ujętych. Także ma tutaj takie pewne dodatkowe rzeczy, które każdy radiowóz powinien mieć.
Ten samochód generalnie nie jest żadnym dodatkowym samochodem, jednakże zostanie wymieniony już ponad 12-letni inny pojazd Hyundai, który także jest na wyposażeniu Straży Miejskiej, który w niedługim czasie zostanie zbyty przez miasto, czyli albo to w formie przetargu, no a jeżeli się nie znajdzie, to w jakiejś innej formie. Także nie jest to nic nowego, to chciałem podkreślić, bo się często ludzie pytają, jest to wymiana, standardowa wymiana 12-letniego samochodu, który ma przejechany ponad 400 tysięcy kilometrów, no i jego niestety awaryjność jest dosyć duża.
Koszt zakupu pojazdu wyniósł 107 650 zł, mówi Ryszard Wilanowski, komendant Straży Miejskiej w Kutnie.
Jest to większy samochód, chodziło także tutaj o to, żeby również był większy przedział dla osób zatrzymanych, żeby był zachowany jakiś komfort jazdy, nie ściśnięty ktoś, kto będzie przewożony w jakiejś klatce, no ale no to również staramy się zapewnić także komfort zarówno pracy strażników miejskich, jak i osób przewożonych. Zresztą, jak Państwo to na pewno zauważyliście, tego typu pojazdy policyjne czy też Straży Miejskiej są gabarytowo takie same.
Odbyło się już pierwsze spotkanie projektu Grant na lepszy start 2017. Zdrowie kochamy, więc o nie dbamy. Podczas niego poznawały się dwa pokolenia, które przez najbliższe miesiące będą brać udział w zajęciach.
Przekazywanie wartości moralnych z pokolenia na pokolenie jest bardzo istotne. Niestety nie wszyscy mają okazję porozmawiać z dziadkami lub z wnuczkami. Odbyły się już pierwsze zajęcia projektu Zdrowie Kochamy, więc o nie dbamy, prowadzonego przez Centrum Organizacji Pozarządowych oraz Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej.
Na dzisiejszych zajęciach rozpoczynamy w ogóle projekt Zdrowie kochamy, więc o nie dbamy. I tu przygotowaliśmy dla naszych uczestników zajęcia integracyjne, bo jako dwie grupy takie odrębne o dużej różnicy wieku musimy się lepiej poznać. Także na pewno tutaj musimy poznać swoje imiona, musimy poznać to, co lubimy, prawda, to, co nas łączy, ale też co nas dzieli, prawda, no bo jesteśmy różnorodni. Na dzisiejszych zajęciach również zaproponujemy jakieś gry, zabawy, takie mające na celu rozwój jakiejś naszej komunikacji między nami, uczestnikami, prawda? Możemy te obie grupy, czyli Was tutaj, mieszkańców dziennego domu oraz dzieci ze świetlicy Rodzinka, połączyć we wspólnym działaniu. Wiemy, że w zeszłym roku też Państwo uczestniczyli w takim projekcie i cieszył się on dużym powodzeniem. Także myślę, że Państwa aktywność będzie tutaj duża i razem nastąpi taka więź między pokoleniami, tak? Pokoleniem trochę starszym i młodszym.
Uczestnicy biorący udział w projekcie są w wieku od 5 do 14 lat oraz od 60 roku życia. Podczas zajęć odbywały się gry, dzięki którym uczestnicy mogli poznać swoje imiona, przywitać się ze sobą oraz podzielić się na grupy, by mogli bliżej się poznać.
Tutaj zakręć, a ty to Mamy osobę blisko siebie? Odwracamy się, szukamy osoby. Okej. Witamy się jak Japończycy. Dzień dobry. Dzień dobry. No chłopaki, dzień dobry. Pięknie. Okej, spacerujemy.
Następne spotkanie będzie z dietetykiem, który opowie o tym, jaka powinna być dieta dla danej grupy wiekowej.
Tor przeszkód Aquaglide Challenge Track, tańsze bilety na basen, a także tort urodzinowy to tylko część atrakcji, jaką Akwapark Kutno przygotował dla mieszkańców na swoje piąte już urodziny.
To już 5 lat od hucznego otwarcia Aquaparku Kutno. Dziś jest to obiekt lubiany, chętnie odwiedzany nie tylko przez mieszkańców Kutna, ale i wielu gości niemal z całego kraju. Z okazji swojego jubileuszu Kutnowski Park Wodny przygotował moc atrakcji.
5 lat skończył Aquapark Kutno. Już 5 lat, proszę Państwa, służymy mieszkańcom i nie tylko, jeśli chodzi o usługi w Aquaparku Kutno. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich na 1 czerwca, to jest Dzień Dziecka przy okazji, ale również na urodzinowy tort i poinformować, że w tym dniu dzieci i młodzież będzie korzystała z atrakcji Aquaparku za złotówkę, natomiast my wszyscy pozostali 5 zł na godzinę na 5 lat Aquaparku, wszystkie atrakcje. Także myślę, że będzie tam tłoczno, a tort będzie na tyle duży w kształcie Aquaparku, że wystarczy dla nas wszystkich. Gdyby ktoś z Państwa jeszcze chciał jakieś dodatkowe informacje, tam są wyłożone ulotki. Serdecznie zapraszam. 1 czerwca urodziny Aquaparku. 5 lat kończymy właśnie w tym dniu. Dziękuję.
I na koniec zaproszenie w ramach cyklicznego seminarium poświęconemu tradycji oręża polskiego. Już szóste seminarium w najbliższy weekend.
Szóste seminarium dziedzictwa i tradycji oręża polskiego ruszy już w sobotę 27 maja w Centrum Teatru Muzyki i Tańca.
W tym roku takim tematem przewodnim jest w obronie bezpieczeństwa obywateli. I będą na początku, zaczyna się to taką częścią prelekcyjną od godziny 11. Później będzie podsumowanie też między innymi naszej dziesięcioletniej działalności naszego stowarzyszenia i tu w tej części prelekcyjnej będą prelegenci z różnych miejsc Polski, głównie oczywiście na temat bezpieczeństwa, ale będzie też na temat policji przedwojennej, na temat wojska przedwojennego, działania, które były podejmowane i oczywiście coś ze współczesności. Będzie też wystąpienie z Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie.
Od godziny 15 już na Placu Wolności odbędzie się część plenerowa.
Będzie to wystawa sprzętu i współczesnego wojskowego, i historycznego, i sprzętu Straży Pożarnej i Państwowej Policji, Komendy Powiatowej Policji w Kutnie. Także serdecznie zapraszamy. Na zakończenie tych obchodów w zasadzie dedykowanego dla Święta Pułkowego 37. Pułku Piechoty zapraszamy na mszę świętą o godzinie 18 do Kościoła Świętego Wawrzyńca w Kutnie, gdzie będzie odprawiona msza w intencji poległych żołnierzy 37. Łęczyckiego Pułku Piechoty. Zapraszamy bardzo serdecznie, będzie się naprawdę wiele działo. Będzie można na Placu Wolności również skorzystać ze zrobienia sobie zdjęć, porozmawiać bezpośrednio z osobami, które obsługują sprzęt, który będzie zgromadzony, a będzie tego sprzętu dużo i będą historyczne pojazdy, będzie czołg TKS, będzie motocykl Sokół 1000, będzie wóz pancerny przedwojenny, będzie też sprzęt współczesnego wojska, będzie można sobie zwiedzić i radiowóz policyjny i będzie można sobie zrobić, przypuszczam, zdjęcie na motorze policyjnym.
Z pewnością będzie co oglądać. Zapraszamy wszystkich niezależnie od wieku. Sama część seminaryjna będzie wprowadzeniem do tego, co dziać się będzie na Placu Wolności.
Nasze seminarium jest organizowane dzięki dotacji ze Starostwa Powiatowego w Kutnie w otwartym konkursie ofert i jest pod patronatem honorowym starosty kutnowskiego.
Przypominamy początek spotkania 27 maja o godzinie 11 w Centrum Teatru Muzyki i Tańca.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Dnia. Ja Państwa żegnam, zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy zachmurzenie duże z przelotnymi opadami. Temperatura 8 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1004 hektopaskale. W dzień przejściowe zachmurzenie. Temperatura 19 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1005 hektopaskali. W nocy zachmurzenie małe, temperatura 7 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1008 hektopaskali.